Czy moje kursy kończą się certyfikatem? Bardzo często dostaję takie pytania. Ludzie pytają mnie też, czy certyfikaty z kursów warto wpisywać w CV. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak wpisać swoje kursy i certyfikaty w CV tak, aby stanowiły cenny dodatek do tegoż dokumentu. Nazywam się Michał Kowalczyk i Cię serdecznie zapraszam. Czy warto wpisywać certyfikaty w swoje CV? Zdecydowanie. A dlaczego? To pokazuje, że rozwój nie jest dla Ciebie obcy. Pokazuje to również, że być może skoro kursy są fundowane z Twoich własnych pieniędzy, wiesz, jak istotne jest inwestowanie w siebie. Żeby było jeszcze precyzyjniej, na przykład Warren Buffett ma takie same 24 godziny jak Ty. Różnimy się tylko poziomem wiedzy, no i kapitałem, który on przez te lata zgromadził właśnie dzięki swojej wiedzy. A więc rozwój jest istotny i pokazywanie dodatkowych kursów, dodatkowych certyfikatów w CV stawia Cię raczej w dobrym świetle. A dlaczego raczej? Bo to zależy od tego, jakie certyfikaty wpiszesz. I przechodzimy zatem do kolejnego punktu. A więc w pierwszej kolejności dobierz swoje certyfikaty i swoje kursy do oferty pracy. A więc nie wypisuj ich wszystkich, które masz i jak leci. Postaraj się te certyfikaty, które bardziej odpowiadają ofercie, postawić jak najwyżej w sekcji poświęconej certyfikatom i kursom. A więc tutaj kolejna informacja, warto w Twoim CV poświęcić osobną sekcję właśnie na takie dodatkowe umiejętności, jak właśnie certyfikaty czy kursy. A więc kolejno, skupiamy się na tych najważniejszych, tych, które są dopasowane do oferty pracy. Dlaczego to robimy? Zależy nam na tym, aby rekruter przeczytał nasze CV jak najdalej. A więc te ciekawsze certyfikaty stawiamy u góry, a te powiedzmy nieco mniej dopasowane, ale nadal pasujące, to bardzo ważne, nadal pasujące do oferty pracy stawiamy w CV nieco niżej. Nawet kiedy rekruter będzie skanował nasze CV i może niekoniecznie zacznie czytać sekcję kursów czy certyfikatów od pierwszego certyfikatu, trafi na przykład na trzeci, on nadal będzie dopasowany do oferty pracy, co będzie dodawało nam kilka małych plusów właśnie w momencie decyzji, czy mamy zostać zaproszeni na rozmowę kwalifikacyjną, czy też nie. Dlaczego nie wpisujemy wszystkich certyfikatów jak leci? Otóż pamiętajmy o tym, że jeżeli na przykład aplikujemy na stanowisko analityka, być może kurs obsługi wózka widłowego nie do końca będzie czymś, co w ogóle powinno znaleźć się w CV. No i jasne, to bardzo dobrze, że mamy wiele różnych kompetencji, ale starajmy się, aby CV nie było małą książką i nie zawierało 15 stron, bo tyle zrobiliśmy kursów, tylko skupiało się faktycznie na odpowiedzi na ofertę pracy i było maksymalnie do tej oferty pracy dopasowane. O tym rozmawialiśmy w podcaście 2 odcinki temu. Zachęcam Cię do tego, abyś sobie ten odcinek sprawdził. Odcinek 134, jak przygotować się do rozmowy o pracę, a także odcinek 132, co wpisać w CV. Pamiętaj też, aby przy wpisywaniu swojej swoich kompetencji w CV, upewnić się, że one są nadal aktualne. Co to znaczy? Przykład mojego języka niemieckiego. Kiedyś posługiwałem się nim, powiedzmy, na poziomie podstawowym, być może nawet średnim, natomiast nie używałem go już dobre 10 lat. W związku z tym, gdy wpisałbym teraz podstawowy język w CV, język niemiecki, no byłby problem. Pewnie ciężko byłoby mi się skomunikować z kimkolwiek korzystając z tego języka. A więc zanim wpiszesz swoje kompetencje w CV, upewnij się, że je faktycznie posiadasz i że się nie przedawniły. Jeżeli czujesz, że nie ma tej pewności w posługiwaniu się kompetencją, nad którą wahasz się przy wpisaniu jej w CV, czy certyfikatem, nad którym wahasz się, czy go wpisać w CV, zachęcam do tego, aby przejść sobie kurs jeszcze raz albo żeby spróbować odświeżyć sobie tę wiedzę. To zdecydowanie będzie prostsze, niż gdybyś musiał się uczyć kompetencji na nowo. Odświeżanie zawsze działa szybciej niż nauka czegoś od początku, ale warto to zrobić, żeby nie wpisywać w ciemno, bo potem może się okazać, że ktoś będzie chciał na rozmowie o pracę zweryfikować to, co wpisaliśmy w CV. Bardzo często tak się dzieje i szkoda potem świecić oczami, nie umiejąc powiedzieć ani słowa, czy zaprezentować umiejętności, które wpisaliśmy. Wychodzimy wtedy, najprościej mówiąc, na kłamców, a tego nie chcemy na rozmowie o pracę. W CV możesz wpisać kursy umiejętności twardych, ale także umiejętności miękkich, takich jak na przykład umiejętność komunikacji, warsztaty z pracy w grupie, czy warsztaty zarządzania sobą w czasie. Dobrze byłoby również nie wpisywać po prostu Excel średnio zaawansowany, jeżeli chodzi o kurs, tylko nieco bardziej opisać, co z tego kursu wynika, bo określanie swoich kompetencji jednym słowem nie mówi zbyt wiele. Gdybyśmy wpisali Excel średnio zaawansowany albo wpisali umiejętność obsługi tabel przestawnych, płynnego filtrowania się funkcji logicznych i funkcji tekstowych, tworzenie raportów, tworzenie graficznej prezentacji danych, no to zdecydowanie ten drugi opis mówi więcej rekruterowi i pokazuje, że jesteśmy świadomym użytkownikiem tegoż programu, a więc warto, jeżeli jest oczywiście na to przestrzeń, nieco rozbudować opis, szczególnie w przypadku, gdy w firmie jest wymagana dobra znajomość programu Excel. Warto poświęcić w CV tej kompetencji nieco więcej przestrzeni. Pamiętajmy też, że w przypadku kursów, gdy jesteśmy już w sekcji i przy wpisywaniu ich, warto podać rok, kiedy taki certyfikat uzyskaliśmy. Nie jest to konieczne, ale oczywiście możemy coś takiego umieścić. Dokładny dzień czy miesiąc nie jest potrzebny. Wyjątkiem jest tutaj prawo jazdy. W przypadku prawa jazdy nie jest konieczne napisanie, ile lat to prawo jazdy posiadamy. Można to prawo jazdy umieścić niekoniecznie w kursach i certyfikatach, a raczej w dodatkowych umiejętnościach. No i teraz w którym w ogóle miejscu postawić sekcję kursów i certyfikatów?
Warto przede wszystkim wyciągnąć te informacje do osobnej sekcji. To już ustaliliśmy. I taką sekcję możemy umieścić zaraz pod wykształceniem, jeżeli nie mamy doświadczenia kierunkowego. Natomiast jeżeli mamy doświadczenie kierunkowe, możemy umieścić takie kursy albo bezpośrednio po tym doświadczeniu kierunkowym, albo bezpośrednio po wykształceniu kierunkowym. Możemy też mimowolnie wtrącać informacje o tym, że jesteśmy certyfikowani, typu certyfikowany analityk pod imieniem i nazwiskiem, albo jakaś inna certyfikowana kompetencja. Czyli z jednej strony nie pokazujemy tutaj jasno, że ten certyfikat mamy, ale z drugiej strony można się domyślać, że skoro jesteśmy certyfikowani, no to mamy jakiś dokument, który tę certyfikację poświadcza. Czy zatem warto wpisywać swoje kompetencje, dodatkowe kursy w CV? Jak najbardziej. Gdzie to robić? W osobnej sekcji, umieszczonej w odpowiednim miejscu. Zawsze staramy się na samej górze wpisywać te kursy i certyfikaty, które są najbardziej istotne z punktu widzenia oferty o pracę, a niżej te mniej istotne. Trzymajmy się odpowiedzi na ofertę pracy, czyli nie wpisujemy wszystkich kursów. Nie jest to wymagane. No i to tyle w tym, myślę, krótkim, ale jakże, mam nadzieję, dla Ciebie treściwym odcinku. Ja się nazywam Michał Kowalczyk. Jeżeli chcesz wpisać w CV kolejną kompetencję, odwiedź stronę przestawny.pl, znajdziesz tam kurs poświęcony tabelom przestawnym Excela. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej.